Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Adrian, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Murawa T V. No i dzisiaj oczywiście kontynuujemy sobie naszą progresję i na start, tak jak zawsze, przechodzimy sobie do omówienia naszego ostatniego kuponu. No i moi drodzy, oh, niestety kupon nam nie siadł i powiem Wam szczerze, że dawno nie miałem tak słabej pasy jak mam teraz, co zresztą możecie sobie sprawdzić w pliku z Excela, który macie w opisie, link do niego macie w opisie, także tam szczegóły mojej progresji sprzed właściwie z siedmiu miesięcy macie, więc jeżeli chcecie, to możecie zerkać. No ale moi drodzy, wracając już do sedna, czyli do naszego ostatniego kuponu, no to niestety nam nie siadł. No i co nam nie weszło? Szwajcaria. Wydawało mi się, że Szwajcarzy powinni pojechać do Irlandii, a właściwie to polecieć do Irlandii Północnej i spokojnie wygrać mecz. Tymczasem było inaczej, no i zakończyło się to remisem. Typ na Niemcy, na to, że Niemcy wygrają do zera, jak najbardziej nam siadł. Tam Niemcy rozbili Islandczyków cztery zero i z łatwością wygrali w tym spotkaniu. I tutaj wszystko się zgadzało, no ale niestety nie wszystko zgadzało się już w przypadku meczu Szwajcarów. No i dzisiaj, moi drodzy, przechodzimy do kolejnego progu progresji i będziemy sobie grali kupon za aż czterysta złotych. Także no co, jedziemy sobie z progresją dalej. No a Wy oczywiście możecie wygrać pięćdziesiąt złotych na Superbecie. Jedyne co musicie zrobić, aby brać udział w konkursie, to po pierwsze w komentarzu obstawić wynik meczu Lorient kontra Lille, po drugie obstawić, dopisać minutę, w której padnie pierwszy gol w tym meczu, do tego dopisać swój login Superbet i obserwować profil Murawa T V w aplikacji mobilnej Superbetu w zakładce Supersocial, moi drodzy. Także te cztery warunki, jeżeli spełnicie, no to macie szansę na wygranie pięćdziesiąt złotych bonusu na Superbecie, a dziesięć złotych bonusu na Superbecie dostaniecie za samo zaobserwowanie profilu Murawa T V właśnie w aplikacji mobilnej Superbetu w zakładce Supersocial. Także odsyłam wam też tam, od, odsyłam Was też tam po dyszkę bonusu. No a moi drodzy, tymczasem zachęcę Was jeszcze do rejestracji na Superbecie. Rejestrując się tam z kodem Murawa dwadzieścia dostaniecie freebet do dwudziestu złotych przy minimalnej wpłacie pięćdziesięciu złotych, a do tego jeszcze możecie korzystać z innych bonusów wynikających z oferty powitalnej Superbetu, jak między innymi tydzień bez ryzyka. Więcej szczegółów macie w opisie, także wszystkie zainteresowane osoby odsyłam właśnie tam. No a tymczasem, moi drodzy, my będziemy sobie już przechodzić do kuponu na dzisiaj. Miejmy nadzieję do kuponu, który okaże się kuponem wygranym. Oby, bardzo mocno na to liczę. I no, wydaje mi się, że ten kupon powinien być naprawdę, jest, jest naprawdę kuponem dobrym i wartym obstawienia. Przynajmniej mi się tak wydaje, ja sobie go zagram i mam nadzieję, że mi siądzie, no bo kurczę, czterysta złotych to już jest poważna stawka i oczywiście chciałbym sobie tą progresję zamknąć, wyjść na niej na plus i tak dalej. Także jeżeli chodzi o pierwszy mecz, który idzie na nasz kupon, to jest, moi drodzy, spotkanie pomiędzy Widzewem Łódź a G K S-em Katowice. Łodzianie grają u siebie, Łodzianie są mocni i Łodzianie powinni w tym spotkaniu wygrać. Co do G K S-u Katowice, no to nie idzie im najlepiej. Widzimy ostatnio dwie porażki z rzędu z Chrobrym Głogów.
Później jeszcze porażka nie w meczu ligowym. No, w każdym razie, po prostu, no Widzew jest zdecydowanym faworytem, dobrze im idzie ten sezon. Porażka tylko z Arką po siedmiu spotkaniach, jak widzicie, szesnaście punktów, drugie miejsce w tabeli i wydaje mi się, że u siebie z G K S-em Katowice Widzew powinien sobie spokojnie poradzić, a przynajmniej powinien takie mecze wygrywać, jeżeli chcą wrócić do Ekstraklasy po długim okresie nieobecności w najwyższej klasie rozgrywkowej w Polsce. Także tutaj Widzew wydaje się być naprawdę, no takim bym powiedział nawet trochę pewniaczkiem i to jeszcze z wysokim kursem jak na pewniaczek. Czy faktycznie Łodzianie wygrają? No mam nadzieję, że tak. Wszystkie znaki, a właściwie większość znaków na ziemi i na niebie, i na ziemi i na niebie wskazuje na to, że tak będzie i miejmy nadzieję, że to się po prostu spełni. Teraz przechodzimy, moi drodzy, do drugiego spotkania, które wyląduje na naszym kupon-, kuponie i tutaj będzie to spotkanie M L S-u i ostatnio, co prawda, nasza przygoda z obstawianiem spotkania w M L S nie skończyła się najlepiej, ale tym razem wydaje mi się, że typ jest, że typ jest dobry i powinien, powinien nam siąść. Tutaj będę sobie obstawiał mecz Atlanty United z Orlando City i moi drodzy, postawię sobie na nic innego jak na to, że po prostu w tym meczu goście zremisują lub wygrają. Dlaczego? Ano po pierwsze dlatego, że jak spojrzymy sobie na pięć ostatnich spotkań pomiędzy tymi drużynami, no to widzimy, że Orlando radzi sobie w tych spotkaniach po prostu lepiej. Co mam na myśli mówiąc, że radzi sobie lepiej? No mam na myśli to, że dwa na pięć ostatnich spotkań wygrali, a trzy zremisowali. Jeżeli to wszystko się utrzyma, no to powinniśmy mieć tutaj to spotkanie obstawione dobrze, obstawione trafnie. Druga sprawa, dlaczego taki typ? Ano dlatego, że Orlando naprawdę radzi sobie dobrze. Po dwudziestu dwóch spotkaniach oni mają trzydzieści osiem punktów i są na drugim miejscu w konferencji wschodniej. Natomiast Atlanta United no jest takim typowym średniakiem, jak widzicie w lidze. Dziewiąte miejsce. Wydaje mi się, że naprawdę Orlando w tym spotkaniu powinno zdobyć co najmniej punkt, a to by oznaczało, że nasz typ z kuponu nam siądzie. Także mam nadzieję, że tutaj wszystko będzie się zgadzało, że typ na Widzew okaże się trafny, że typ na to, że Orlando meczu nie przegra, okaże się trafny. Powinno tak być. Naprawdę przemyślałem sobie kuponik, popatrzyłem na wiele rzeczy i naprawdę, moi drodzy, trzymajmy mocno kciuki. Stawiamy czterysta złotych do wygrania tysiąc złotych, tysiąc szesnaście złotych dziewięćdziesiąt sześć groszy. Bez przedłużania stawiamy to i liczymy, moi drodzy, że po prostu nam siądzie. Naprawdę musi się udać, no bo jak nie kiedy, to teraz. No jak nie, jak nie teraz, to następnym razem, ale dobrze by było, żeby ten raz już okazał się tym zwycięskim. Ok, kupon się postawił, troszeczkę tutaj e, coś mi zlagowało, ale już wszystko jest w porządku. E, no i kupon w grze. A Wam tymczasem dziękuję bardzo za uwagę, za oglądanie tego odcinka do końca. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, zostawcie tutaj łapkę w górę pod filmem, no i subskrybujcie oczywiście kanał, klikając taki przycisk jak ten, tylko że tam na dole, by nie przegapić kolejnych odcinków. Teraz już dziękuję za uwagę, trzymajcie się, cześć!